Oh no, anxiety creeps up on me. Is this how it's supposed to feel? Tell me when it's over. I got someplace that I gotta be. It won't leave. My friends say, get out of your comfort zone. It's a blessing in disguise. Get out of what you call
No hejka, witam się z wami w nowym vlogu. Dzisiaj tak troszkę na spokojnie, bo mamy spokojny jesienny poranek. Naparza deszczem za oknem, z czego nie do końca się cieszę. Czy deszczem jak deszczem. Deszczu się nie boję, ale fun fact o mnie, bardzo boję się burzy i jest właśnie burza. Oho, jeszcze za gorąca. A w ogóle tą herbatkę, którą zrobiłam, ja tutaj zerknęłam na bok, bo sobie przygotowałam. Ja nie wiem, czy ta herbata jest w Polsce, ponieważ ja ją kupiłam, jak byłam w zeszłym roku w Estonii. Ale może w jakimś supermarkecie da się ją znaleźć. Ja tutaj mam jeszcze dodatkowe jedno opakowanie, ponieważ jak zczaiłam, jak dobra jest ta herbata, to poprosiłam znajomych. No nie, zaczął grad walić teraz po oknach. No ale wracając do tej herbaty, to poprosiłam znajomych, żeby mi dorzucili 4 opakowania i to jest moje ostatnie, także oszczędzam jak mogę, ponieważ na Malcie nie ma tej herbaty, ale muszę wam powiedzieć, że jest obłędna i bardzo ją lubię właśnie w takim czasie jesienno-zimowym. No, to jest czarna herbata, róża i jabłko i naprawdę rewelacja. O Boże. Dobra, ja już nie przedłużam, zjem sobie coś i będę rozkminiać plan na dzisiejszy dzień, ponieważ no chyba z domu prędko nie wyjdę. Pokażę wam, jak leje. Jest tak ciemno przez tą burzę, że no nie wiem. Czuję się, jakby był wieczór, a jest, kochani, patrzcie. 8:30 rano. Nie do wiary. No nic, to co? <laughs> Chyba czas zrobić jakieś śniadanko.
blessing in disguise. Get out of what you call home. Your name.
Myślałam, że nie będzie to jeden z najlepszych dni w moim życiu przez tą poranną burzę, ale jak możecie zobaczyć, już się przejaśniło. Jest znowu piękna pogoda, także jest jeszcze szansa na to, że mój urodzinowy weekend nie będzie katastrofą. A ty co kichasz? No, a wracając w ogóle do tematu, ja już się ogarnęłam. Znaczy o tyle, o ile, bo założyłam po prostu domowe ciuchy. Ale w planach mam to, żeby zanim wyjdę, jest prawie 12 i jest w planach to, żeby wyjść, ponieważ no, nastąpiła nieoczekiwana rzecz i rozwaliłam sobie rajstopy. Czy wydaje mi się, że już miały dziurkę, ponieważ były w takim opakowaniu, wiecie, bez żadnej foliki ani niczego, tylko w takim czymś. No i no niestety, no widać, że są niechodzone, tylko założone. No i jak je przywdziałam na stopę, no to pociągnęłam oczko i nowe rajstopy są do wyrzucenia, także będę musiała podjechać po nowe, ponieważ na kolację dzisiaj chciałabym założyć je do mojej stylówki, ale zanim pojadę, bo no nie ukrywam, że nie za bardzo chce mi się jechać, bo wiem, że będą tłumy, bo wczoraj był Black Friday i ludzie się po prostu rzucali na wszystko. Nawet w Zarze była ogromna kolejka, jak znajdę gdzieś zdjęcia, to wam tutaj wrzucę. No i co? No i odkładam to jak mogę. <laughs> Ale pomyślałam sobie właśnie przez to, że ten poranek był taki nieciekawy, jakby sobie tutaj poprawić humor i stwierdziłam, że przystroję sobie mieszkanie na święta, ponieważ wczoraj po pracy wysprzątałam wszystko. Zajęło mi to trochę, byłam padnięta już pod koniec dnia, ale przynajmniej cały weekend mam teraz wolny i nie muszę się tym przejmować. Także wyciągam wszystko i zaczynamy przystrajanie mieszkania na święta. Zaczniemy od sypialni, ponieważ tutaj tak naprawdę najmniej się będzie działo, ale najbardziej efektownie, ponieważ tak jak w zeszłym roku położę na łóżko girlandę ze światełkami i przystroję delikatnie toaletkę. Muszę odgrzebać te wszystkie dekoracje, także ja idę po girlandę i po tą choineczkę, która tutaj zazwyczaj stoi. I widzimy się już za chwilę. Mam girlandę. Ona już tutaj ma zamontowane te światełka. To są takie światełka, o, dość konkretne. One były z Lidla za jakieś grosze, naprawdę. Ale naprawdę pięknie się prezentują. To ja ją teraz rozłożę i będzie pierwszy powiew świąt. Dobra. Która to strona?
Okej. Mam przedłużacz i pro tip od człowieka, który musi sobie radzić z takimi kontaktami i normalnymi europejskimi wtyczkami. Wystarczy, że macie coś długiego, może to być wykałaczka, nóż, cokolwiek, ponieważ ta część nie jest podłączona do prądu. Tu jest tylko taka zaślepka, więc wkładamy, przesuwamy i sobie spokojnie możemy wrzucić tutaj kontakt, także naprawdę spoko. A potrzebuję przedłużacz, ponieważ no, kontakty mamy wszystkie zajęte, więc żeby podłączyć girlandę, potrzebuję przedłużacz. Uhu! Mamy to! Jejku, jak to pięknie wygląda, no patrzcie. Przeniosłam się do toaletki i oczywiście masa niepotrzebnych rzeczy, ale tutaj zazwyczaj stoi taka złota choineczka, więc i tym razem tutaj stanie, tylko się zastanawiam, czy po tej stronie ją dać? Myślę, że <laughs> tyle wystarczy, bo no to jest jednak toaletka. Ja tutaj potrzebuję miejsca. Nie używam co prawda tej toaletki do malowania się, bo zazwyczaj maluję się w tym drugim pokoju, ale lubię sobie tutaj usiąść, żeby albo sobie pomontować filmy, albo wiecie, z takim fajnym klimatem sobie tutaj posiedzieć, zrobić sobie jakąś maseczkę, pielęgnację i tak dalej. Teraz najgorszy etap, bo trzeba ją rozłożyć i ja naprawdę nie lubię <laughs> tego momentu. No ale trzeba. To też nie jest jakaś taka, wiecie, fancy choinka, bo to jest jedna z zwyklejszych choinek, ale jakoś tak mam do niej sentyment, bo była to nasza pierwsza choinka i póki co jest okej. Chociaż marzy mi się taka, wiecie, ośnieżona, biała. Ale może jak po świętach będą wyprzedaże choinek, to uda mi się złapać jakąś.
To jest po prostu niesamowite, ale to jest jedna taka świąteczna piosenka, która wyciska ze mnie łzy. <laughs> Bez kitu. Nie wiem, to się po prostu dzieje tak samoczynnie, że jak tylko ją słyszę, to mam po prostu takie oczy mokre, że to jest nie do wiary. No. Choinka jest gotowa. Mam tutaj jeszcze gnomy. Nie wiem, czy ktoś pamięta moje gnomy z zeszłego roku. Ojejku, co to drucik ci wyszedł z czapeczki? Jak tu tam się prowadziłeś przez lato? Tutaj mamy jednego gnoma. A tutaj jest drugi gnom. O, może tak będzie spoko. Gnomy są z Jyska, ale mam je już chyba ze 4 lata, jak nie więcej. I one naprawdę były tanie, bo były po chyba, ja wiem, 19 euro. No, są za taką jakość, bo naprawdę są bardzo ładnie zrobione. No i to, że ta tutaj aparatura nożna się nie psuje. Ciężko się <laughs> jeszcze składa, ale no działają. To muszę przyznać, że naprawdę spoko zakup. O, moje gnomiki.
Już skończyłam ubieranie choinki. Zrobiłam dziady i tutaj koło telewizora, stół. I w zasadzie na razie to tyle, bo nie mam więcej ozdób. Tak zazwyczaj ubieram sobie mieszkanie i wydaje mi się, że wystarczy. Jeszcze będą lampeczki na tym na oknie balkonowym. Troszkę sobie usiadłam po tym, jak tutaj wszystko ubrałam, no to zaniosłam z powrotem te pudła, żeby je wynieść do naszej pralni, bo na górze w pralni mamy taki podwieszony sufit i tam trzymamy wszystkie takie rzeczy, jak sezonowe dekoracje, jakieś pudła, których może kiedyś będziemy potrzebować i tak dalej. I usiadłam sobie na chwilkę na sofie, bo przeglądałam sobie Instagram. No i się trochę rozleniwiłam. Teraz myślę, że zrobię sobie pierogi, ponieważ mam pierożki od Ady. Zamówiłam ostatnio. I co? No i będę musiała sobie wykombinować jakiś nowy outfit na dzisiejszą kolację, ponieważ w końcu się nie wybrałam. Jest już godzina 16. Już na tą godzinę nie chce mi się jechać, bo lało, jak leje, to są korki, są zalane ulice. <clears throat> A jeszcze jak właśnie siedziałam na tym Instagramie, to się okazało, że w tej galerii, którą mamy na Malcie, jedną taką, The Point, zawalił się, nie wiem, czy to był dach? Napisane było, że dach, ale były też zdjęcia tych najniższych poziomów ze sklepami, gdzie wszystko było zalane i była tam właśnie jakaś konstrukcja zawalona. Więc w sumie dobrze, że nie pojechałam, bo no, pojechałabym na darmo tak naprawdę. Mam nadzieję, że nikomu tam się nic nie stało. Nie było informacji takiej, więc myślę, że spoko. I co? No mogłam zajrzeć do Zary, bo niby jest osobno, ale z drugiej strony po cóż jechać? We will see. Póki co zawijam się, muszę coś zjeść, bo po prostu no jadłam o tej 12 tą kanapeczkę marną, a tak to nic, ale mam tutaj jeszcze pierożki. Także będą pierogi i mam tutaj jeszcze troszkę Skwarków. Nie wiem, jak je zrobić. Może w airfryerze? Nigdy nie jadłam pierogów z airfryera, ale może czas spróbować, czy to w ogóle ma jakiś sens. No, a co? Próbujemy. Muszę przyznać, że troszkę się bałam, że wyjdą suche, ale wychodzą naprawdę spoko, wychodzą takie crunchy. Okejka dla pierogów z airfryera. Nie wierzę po prostu, ta pogoda to mnie dzisiaj wykończy.
A tego się chyba nie spodziewaliście. Skoczyłam w szlafrok, ponieważ idę się właśnie kąpać i w tym momencie kończę tego vloga, ponieważ on byłby już troszkę za długi. Także ja się już z wami żegnam i zapraszam do kolejnego filmu. Buziaki!